No i witam w kolejnym odcineczku z Age of History. Od razu mówię na samym wstępie, w tym odcinku nie podaję wyniku jeszcze konkursu. W sumie y, widziałem, że trochę tego jest, a jeszcze tego nie czytałem, a takie nawet, znaczy no tak po części czytałem. No fajne naprawdę są te komentarze, więc powiem, że nawet ciężko będzie wybrać, ale obiecuję w następnym odcinku, który pewnie pojawi się za no, dwa dni, po prostu dam wam znać, kto y, te trzy klucze wygrał, a czy trzy osoby, które wygrały. Przecież nie dam wszystkim jednego klucza. Yy, ale tak, tak jeszcze podpowiem. Yy, tych konkursów naprawdę będzie więcej, bo jakby to, co ja nagrywam i te wyświetlenia, lajki, suby, to jest wszystko dzięki wam. Dlatego po prostu chcę się w jakiś sposób też odwdzięczyć. Yy, Co prawda ja z tego YouTube'a jeszcze nie zarabiam, dlatego tak nie będę trzaskał tymi konkursami. No ale będę się też starał, żeby na pewno raz w miesiącu coś takiego właśnie podobnego też się po prostu mogło dla was pojawić. Więc jak zacznę zarabiać już z tego YouTube'a czy coś takiego, to obiecuję, że tych konkursów będzie po prostu jeszcze więcej. A my przechodzimy teraz już do samego odcinka, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie ogólnie Rosją. No trochę dziwne, trochę dziwne, że ja gram takim państwem. Zawsze raczej jakieś takie mniejsze państwa sobie wybierałem, ale nie, zagramy Rosją, proszę państwa. W dzisiejszym odcinku we współczesnym świecie odtworzymy Związek Radziecki. Oczywiście to nie ma na celu żadnego propagowania i tak dalej, ale nie, nawet nie będę tego mówił. Po prostu nagrywam odcinek z Rosji w grze komputerowej i tyle. Ogólnie to tak, no, to, to jest takie wyzwanie, że to tak bardziej ujmę, na jeden odcinek, bo nie wydaje mi się, że to mi powinno zająć więcej odcinków. Tutaj wam teraz wrzucę mapkę, jak ten Związek Radziecki wyglądał, a więc my postaramy się po prostu te tereny też zdobyć. Tutaj tą Ukrainę, Białoruś, Kazachstan, wiadomo, te wszystkie Kazachstany, Ur-, Ur-, Uzbekistany i tak dalej, to będziemy musieli po prostu wszystko zająć. Nie chcę pochopnie podejmować decyzji, ale wydaje mi się, że będzie łatwo. Jeszcze dodam tylko jedną rzecz, zanim przejdę, naprawdę przepraszam, że tak gadam. Gram na uwut Chain, gram na uwut Engine jeden kropka sześć kropka pięć. Fajny mod, na kanale macie poradnik, jak go zainstalować. Lecimy. Dobra, standardowo, czyli podatki, towary, inwestycje, póki co mm, na razie sobie zostawiamy, tylko wiecie co? Ja myślę, że pierwszą rzecz, którą ja bym chciał zrobić w moim Związku Radzieckim, to będzie oczywiście zmiana rodzaju rządu na rząd komunistyczny, tylko nie wiem czemu my tego zrobić, wiecie co? Jeszcze nie możemy. Aha, bo wymagany poziom technologii jest zero przecinek cztery, a my tego nie mamy, okej. Dobra, więc ja sobie, wiecie co, z tymi Chińczykami, że ja to tak ujmę, po prostu poprawię sobie trochę relacje, no bo jednak, no nie, nie, jakby mi tak wjechali w plecy, to by na pewno nie było dla nas fajne. Oj, w ogóle, o, oj, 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 w ogóle nasze punkty technologii bardzo szybko się rozwijają, dlatego teraz zmieniamy sobie rodzaj rządu Dalej nie możemy. Nie no co? Jakby, znaczy jakby nie rozumiem, bo to jest era industrializacji i nie wiem, dlaczego nie możemy. Na pewno możemy rządy faszystowskie sobie dać, tak? Demokrację mamy, monarchii też nie możemy dać, ale przecież jest era cywilizacji, no to czyli moglibyśmy teoretycznie dać. Wiecie, dlaczego nie mogę zmienić rodzaju rządów? To napiszcie mi w komentarzu, proszę, bo, bo nie wiem, naprawdę nie wiem. Pierwszy raz się z takim czymś spotkałem. My się zajmujemy od razu za podbijanie. Lecimy sobie najpierw na Estonię, na to takie właśnie tutaj słabsze państwa, żeby bez problemu, ja mówię, bardzo szybko sobie zająć. No i właśnie jeden z widzów ostatnio mi też napisał, że jak prowadzę jakieś wojny czy coś, żeby sobie zmieniać prawo ekonomii. Tym razem o tym nie zapomniałem, przypomniałem sobie właśnie teraz, dlatego od razu te prawo właśnie też zmieniam, bo to nam daje po prostu większe zarobki, kiedy mamy, kiedy mamy po prostu wojsko z, zrekrutowane. Dobra, my bierzemy, wypowiedz wojnę, pyk, pięć tur czekamy, w międzyczasie damy sobie punkcik technologii w utrzymanie wojska, to też coś tam zawsze sobie więcej zarobimy. Ok, mamy wojnę i przez to, że mamy wojnę, to widzę, że Chiny, jak i Stany Zjednoczone nie są z tego zadowolone, ale my się z ich zdaniem po prostu nie liczymy i no, zajmujemy sobie tą Estonię, która, która stawia opór. Tak nie powinno być w sumie, ale nie, to, to tyle w sumie byłoby z jej oporu. Wchodzimy sobie do stolicy i zajmujemy całe państwo, ale jednak nie zajmujemy, dziwne, bo myślałem, że skapitulują, jednak trzeba było zająć po prostu całe, ale całych ich do siebie teraz już po prostu wchłaniamy i lecimy od razu też na następne państwo. Nie, ja sobie te relacje z tymi, ej, no nie mogę, no, ej, Chiny to mnie przerażają, z nimi naprawdę trzeba poprawić relacje, bo to się może po prostu źle skończyć, a ja rządów, jak widzicie, dalej nie mogę zmienić. Nie czekając, przechodząc od razu do Łotwy i ogólnie zapomniałem, że trzeba poprawić takie coś jak stabilność, dlatego sobie, sobie od razu poprawiamy. Auto, asymilację wrzucamy, a po naszym kraju przechodzi, aha, koronawirus. Okej, okej, nie ma sprawy, niech, niech przechodzi. No ogólnie tak jak myślałem, no z tymi tutaj krajami takimi, tymi takimi właśnie, raczej problemu żadnego nie będzie. Tutaj raczej bez żadnego kłopotu. Nie, nie wiem w ogóle, co mnie wzięło na nagranie takiego odcinka, ale wiecie co, tak siedzę, siedzę, to nie? I tak sobie myślę, ale świetny by był z tego film. Dam tytuł. Zjednoczyłem, albo nie, inaczej. Stworzyłem Związek Radziecki w współczesnym świecie, coś takiego. W ogóle wiecie co, podgłośnię muzykę, bo nie wiem, czy ją słychać, czy nie. Litwo, Litwo, ojczyzno ty moja, zapraszam cię do mojego państwa. Hmm. Aha, ja tam przecież miałem tereny, zapomniałem o obwodzie naszym kaliningradzkim, ale to raczej, to raczej nic, nic strasznego, że my go straciliśmy, bo właśnie Litwa y, po prostu traci so, swoje całe państwo. I teraz się będę z nimi męczył. O, ty, o tym właśnie mówiłem, mając na myśli, będę się z nimi męczył. Tutaj podbijam prawie cały kraj, oni sobie tutaj spierdzielają. I w sumie teraz tak myślę, że ja w sumie chyba tego Związku Radzieckiego, znaczy żeby, żeby stworzyć ten Związek Radziecki, to ja nawet w sumie chyba nie musiałem podbijać tych państw. Chociaż ja nie wiem, bo ja nie pamiętam, jak ten Związek Radziecki wygląda. Wiem, że tutaj to, to, to i tak dalej. Nie wiem, nie wiem, dobra. A właśnie, o, mamy. Stwórz Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich.
No i właśnie, wiecie co, tak jak myślałem, czyli my tych terenów po prostu nie potrzebujemy. Nie, nie wiem, co mnie wzięło, żeby je podbić. Chyba pomyślałem, że trzeba, a jednak nie trzeba. Jak Chiny wypowiedzą mi wojnę, to jesteśmy w dupie. Naprawdę jesteśmy w dupie i to, i to, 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 i to nie małe. I będzie, będzie naprawdę problem. W ogóle mam w Moskwie jednostki, zapomniałem o tym, że się przecież zawsze, że się zawsze pojawiają, się zawsze respią te jednostki. Znowu zapomniałem o asymilacji. No i pięknie, to nam się asymiluje, a my w międzyczasie lecimy tutaj na Białoruś. Z nią raczej też właśnie żadnego kłopotu nie powinno być. No jak się gra takim państwem jak Rosja, to, to, to nie, to raczej nie powinno być takich problemów. Tutaj raczej właśnie, no bez żadnego kłopotu po prostu mm, tą wojnę wygrywamy. Ale to w ogóle, ej, myślałem, że to jest Łukaszenka, a nie ma go. To jest ostatnia tura y, Białorusi, tak mi się przynajmniej wydaje. Y, a nie, okej, jeszcze w sumie istnieje ich stolica, a nie powinna już istnieć. Proszę mi ją tutaj natychmiastowo po prostu zająć. Dobra, udało się Białoruś też podbić. W takim razie od razu ją sobie anektujemy całą. My tutaj co? No lecimy teraz na... A, tu jeszcze Mołdawia jest właśnie. Tu jest jeszcze Mołdawia. Czy my chcemy od razu na Ukrainę? Szczerze nie wiem. Nie wiem, nie mam pojęcia w sumie. Czy sobie zajmiemy na początku te mniejsze państwa? I wiecie co? Ja myślę, że chciałbym na początku te mniejsze sobie zająć. Więc lecimy sobie yy, właśnie oto tutaj. W ogóle Polska ma wojnę z Ukrainą, ale chyba Polska przegra, bo ma jednocześnie jeszcze wojnę ze Szwecją, więc Ukraina będzie pewnie trochę silniejsza. No ale dobra, my bierzemy i robimy teraz tak. Wypowiadamy wojnę jednocześnie Azerbejdżanowi, wypowiadamy wojnę jednocześnie Gruzji i wypowiadamy wojnę jednocześnie Armenii. Teraz czekamy sobie kilka tur i wszystkie wojny teraz już mamy wypowiedziane i po prostu wypowie-, wypo-, wypowiedziane czy wypowiedzone? Wypowiedzone chyba. No i teraz zajmujemy sobie po prostu trzy państwa naraz. W ogóle to widziałem, że po ostatnim filmie dużo osób na Discorda dołączyło. Tak w sumie, a czy dużo? No trzydzieści osób, to jak dla mnie to już jest dużo, naprawdę. Więc bardzo za to dziękuję. No niechcący ja tak gadam i ja to ja nie potrafię tak. No więc bardzo ogólnie za to dziękuję. Ja na tego Discorda też zapraszam, bo myślę, że jakieś fajne właśnie takie eventy będziemy sobie też tam za niedługo po prostu organizować. Ale oczy-, oczywiście o wszystkim też będę dawał znać tutaj na, na bieżąco na kanale, więc to nie jest takie, że trzeba, ale fajnie jakby się dołączyło, co nie? No wiadomo, wiadomo. I teraz tak, Chińczycy, poprawa relacji, a my tutaj lecimy z wojną dalej. Dobra, pierwsze państwo już nam uległo, nim jest właśnie Gruzja, dlatego Gruzję zabieramy też do siebie od razu. I lecimy dalej, no lecimy dalej z podbojem. Dobra, Armenia już też nam uległa i ostatnie właśnie państwo, czyli co? Azerbejdżan też już właśnie będzie sobie, no właśnie już sobie upadł, dlatego zabieramy wszystkich do siebie. No i dobra, teraz jest już naprawdę imponująco. Co prawda nasza tutaj lista wrogów się naprawdę bardzo zwiększyła, ale to naprawdę bardzo. Indie nas nie cierpią, Polska nas bardzo nie lubi, Chiny dalej nas nie lubią i wysyłają nam co chwilę zniewagi. Niedobrze, niedobrze. Czy możemy teraz zmienić rodzaj rządów, czy nie możemy? Chyba że to chodzi o to, że dopiero jak z-, sobie kliknę tutaj, co nie? To mi jakby samo zmieni rodzaj rządu. Też tak może być. Czy tak będzie? Związek Znaczy tak będzie, to ja nie wiem. No baż, to jest prowincja Iranu. I teraz, dobra, wiecie co? Wykorzystujemy sytuację. Potrzebujemy zdobyć jeszcze jedną prowincję. Dlatego co? Wypowiadamy wojnę Iranowi, ponieważ on ma wojnę z Turcją, co nie? Czy my chcemy się angażować aż tak bardzo w tą wojnę? No nie chcemy. Chcemy po prostu zdobyć jedną prowincję i zapytać się ich, czy chcą pokój. No i super. Trzeba sobie radzić, trzeba grać mądrze. No i bardzo dobrze, tu wszystkie prowincje w takim razie mamy zajęte już. Tutaj od Iranu my już nic nie będziemy potrzebowali. Tutaj też Kirgistan, te Stany wszystkie. No dobra, to w takim razie czy na Kazachstan? Chyba na Kazachstan, wiecie co? Chyba na Kazachstan lecimy. Patrzę, co się dzieje, bo zobaczyłem w ogóle, że Chiny są atakowane przez Indię i Mongolię, która w sumie już upada jednocześnie. Mi w międzyczasie wojny wypowiada Polska. Naprawdę, Polska mi wypowiada wojnę. Jakby ja rozumiem, jakby ona jeszcze była duża jakaś, ale ona została podzielona między Szwecją a Ukrainą. I mnie atakuje Polska. No spoko, no jakby no spoko, no podbijemy was, no nie, jak chcą, to już ich podbijemy, co nie? No to nie ma, nie ma żadnego kłopotu. Ja tu miałem sobie Kazachstan świetnie atakować, a tu takie jaja. Niedobrze. Bo ja cię, ja cię Polska nie potrzebuję, ja cię nawet nie chciałem atakować w dzisiejszym odcinku. No dobra, jak mogliście zobaczyć, tu jeszcze K W S, to Polska już była prawie pod Moskwą, ponieważ skupiłem się po prostu na ich prowincjach narodowych, zamiast odbijać te, które ona mi zajęła, zamiast odbijać te, które ona mi zajęła. I teraz co my z tą Polską robimy? Jakby ja was naprawdę nie potrzebuję. Wiecie co, znaczy potrzeb-, wiecie, ja nie potrzebuję waszych prowincji, ale że możecie zostać, zostać moim wasalem, to w sumie czemu, czemu by nie? Możecie być moim wasalem. Jak tak bardzo chci-, chcieliście dołączyć do Związku Radzieckiego, no to, to też dołączycie po prostu. No ja się nie będę tutaj pierał z wami w tej kwestii. Jak sobie radzą Chiny? No Chiny sobie radzą trochę średnio, bo chyba przegrywają wojnę z Indiami. Wiecie co, że Indie ogólnie walczą z Chinami, to wspomożemy ich trochę finansowo, żeby po prostu tą wojnę na pewno one wygrały. I miejmy nadzieję, że też tak po prostu będzie, bo widzę, że Mongolia już skapitulowała, ale my lecimy w takim razie na Kazachstan, taki jaki był to po prostu początkowo zamysł. Kazachstan jest czterdziesty ósmy i ma wojnę z też z, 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 z Iranem. Mam nadzieję, że ten Iran nie zabierze mi prowincji, których ja potrzebuję, bo mi to byłoby na pewno nie na rękę. Dobra, i ze względu na takiego, że oni mają wojnę, jakieś nieduże straty mają, ale bo mają, no to raczej tutaj, no właśnie, tak jak możecie zobaczyć, tutaj raczej jest bez, bez żadnego kłopotu po prostu te prowincje udaje nam się zająć. No właśnie, stolica Kazachstanu już upadła, a oni, oni w ogóle kompletnie, oni kompletnie nie mają tej wojska, zero, jakby nic. No i właśnie Kazachstan już jest o krok od kapitulacji i właśnie to zrobił, ale w sumie jednocześnie jeszcze zrobił mi desant. I teraz pytanie, czy ja mogę zająć wszystko? Chyba, chyba tak, chyba mogę. No i po prostu świetnie. Wszystkie prowincje zabieramy do siebie. Mhm. Jednak nie zabieramy wszystkich prowincji do siebie, bo Kazachstan jeszcze powstaje jednak. Nie wiem, dlaczego tak się stało.
Nie mam zielonego pojęcia. No ale trzeba będzie się też, też tym po prostu zająć. Dobra, i teraz postaramy się po prostu zaatakować y, Ukrainę. W sumie ona nawet nas dosyć lubi. I czy my chcemy angażować Polskę? Mi się wydaje, że nie chcemy angażować Polski. Y, że zajmiemy się po prostu nią sami. I teraz tak, czy... Aha, myślałem, że tu możecie przejść, a wy tu nawet portu nie macie, więc nie rozwiąż, tylko wiecie co, wybudujemy tutaj port. Aha, Jezu, sorry, muszę słuchawki poprawić. Wybudujemy sobie tutaj port, ale w międzyczasie oni nas atakują i w sumie to teraz my możemy ich zaatakować. I teraz, tak jak chciałem, port jest wybudowany i wy sobie uderzcie tutaj po prostu. Okej, okay. Myślałem szczerze mówiąc, że będzie trochę ciężej, a jednak się udaje bardzo póki co szybko. Stolicę już zajęliśmy w sumie i na tę prowincję też tutaj już po prostu wchodzimy sobie. Nasz desant się nie udał, o dziwo. Oni się obronili przed nim, ale wydaje mi się, że to już, już chyba, może, może nie ta, może następna, to będzie chyba już koniec tej Ukrainy. Nie wiem, czy ona, a czy ona miała wolnę, wojnę z Polską, ale że aż tak, nie wiem, została ona przez tą wojnę osłabiona, czy co? Nie wiem, ale ona jakby, ta Ukraina praktycznie nawet nie ma wojska. No i właśnie, to już jest koniec. Jakby z tą Ukrainą poszło prościej na przykład niż, nie wiem, z tą Białorusią, tak się przynajmniej wydaje. Strat też nie mamy dużych, ale bierzemy do siebie po prostu wszystko, chociaż tych prowincji nie potrzebujemy, ale dobra, żeby, żeby ładnie wyglądało, weźmiemy sobie po prostu wszystko. Znowu zapomniałem, że trzeba zrobić asymilację, a widzę, że autoasymilacja znowu nie działa, więc sobie po prostu poklikamy. Dobra, wszystkie tereny już mamy zasymilowane i proszę mi pokazać, co tu się w ogóle dzieje na świecie. Stany, jak to Stany sobie siedzą ogólnie, minus osiemdziesiąt sześć, z nimi mamy relacje. Aha, nasze Indie ogólnie skapitulowały, a Chiny są jeszcze większe niż były, tylko patrzcie, jak one bardzo spadły w rankingu. One są aż dopiero w sumie siódme. One tak spadły po prostu przez to, że miały tą wojnę z Indiami, się tam y, wykończyły, tak mi się przynajmniej wydaje. A, no i Stany Zjednoczone pojawiły się w Indiach. No to nieźle, nieźle. Mam nadzieję, że ci Chińczycy no zaraz mi po prostu wojny nie wypowiedzą. Dobra, w sumie tak się też nie patrzyłem na to, na przykład możemy sobie tutaj wysłać embargo do, embargo do danego państwa i sprawdźmy, jak to działa na przykładzie takiej Mołdawii, która i tak za bardzo takim rozwiniętym państwem nie jest, a my i tak potrzebujemy ją prędzej czy później podbić. Okej. No my i tak prędzej czy później po prostu potrzebujemy ich podbić. Dlatego sprawdzimy, jak to właśnie będzie wyglądało. Jak wiecie co, wyślemy im embargo na, nie no, na pięćset, na dwieście tur. I czy ich ekonomia ulegnie, tak, tak jak myślałem, no ich ekonomia ulegnie y, dosyć radykalnej zmianie y, i ona cały czas sobie spada. I pewnie gdybym tak wysłał to embargo na pięćset tur, to te państwo po tych pięciuset turach po prostu byłoby kompletnie już zniszczone.
Chiny, poprawiamy sobie dalej relacje. Czy prezencik wam mogę wysłać? No nie, nie możemy. Embargo w sumie mógłbym wam wysłać, ale wtedy to oni by się wkurzyli po prostu jeszcze bardziej. Może pakt o nieagresji? No nie, nie, nie. To wy tego nie chcecie po prostu. Dobra, to tą Mołdawią zaraz się zajmiemy po tym, jak embargo zacznie jeszcze bardziej <laughs> działać po prostu. Sprawdzam, czy się nagrywa, ale się nagrywa, dobra. Yy, I co? W sumie już tam naprawdę dużo nie zostało, no bo patrzcie, Mołdawia i tylko te państwa. Tak? No tak. Dlatego no, zajmujemy się wszystkimi tymi teraz tutaj, tymi stanami. Też jakby <laughs> wziąłem, przygotowałem sobie tutaj masę wojska, a w sumie to są państwa, które no, nie są po prostu mocne, więc z nimi sobie w ogóle radzimy bardzo szybko. I tutaj podbiłem sobie ten, ten Kirgistan to chyba był i jakby nawet, no nie wiem, oni mieli z dwa tysiące wojska może maksymalnie, bo oni mieli tam w rankingu jakieś, mieli jakieś, nie wiem, sto dziesiąte może miejsce, co nie? Bym zapomniał jeszcze o jednej rzeczy. Zmienimy sobie ogólnie na force plan, żeby zadawać większe po prostu straty mojemu przeciwnikowi. I teraz, o właśnie, udało się zająć ich stolicę, no i w sumie całe państwo, dlatego zabieramy to wszystko i, i, i jeszcze potrzebujemy naprawdę niedużo. Skrawek potrzebujemy. Turkmenistan, tak? Turkmenistan, dokładnie. I Tadżykistan też potrzebujemy. Dlatego skupimy się na, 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 na właśnie na nich najpierw. Ogólnie to zaatakowała nas Mołdawia. Była chyba bardzo zła, że ma ona po prostu od nas nałożone embargo. Na szczęście ja tu miałem rozstawione wojsko, ale jednocześnie zaatakowała nas Syria, co ciekawe, która nawet z nami nie graniczy. I zaatakowała nas, co jeszcze? Mm, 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 Paragwaj. O, no to ciekawe, naprawdę ciekawe. Jeśli chodzi o tą Syrię, to patrząc na to, że jesteśmy obok Turcji, która ogólnie bardzo nas lubi, to wykorzystam trochę mojego nie sojusznika, ale bardziej, no, takiego przyjaciela po prostu do zaatakowania tej Syrii. I trochę nie zapłacimy, ale nie zapłacimy im tyle, nie wiem. Takie, wiecie co, macie takie sto tysięcy i zaatakujcie mi tutaj Syrię, a ja w międzyczasie biorę i w sumie podbijam tą Łotwę. Zobaczmy. Czy uda się? Udało się? Nie udało? Nie udało. No jednak się nie udało, bo w stolicy mieli trochę więcej wojska. Teraz tak, to już podbijamy na luzie i temu Tadżykistanowi wypowiadamy jednocześnie wojnę. Tutaj straty no praktycznie dla nas żadne, a my mamy już zajętą całą Mołdawię. Dobra, podbijamy przedostatnie państwo, które potrzebujemy do naszego Związku Radzieckiego. No i z tym państwem, tak jak ja mówiłem wcześniej, no tutaj raczej, tutaj raczej żadnych kłopotów po prostu z nimi nie ma, więc oni sobie już w tym momencie właśnie kapitulują. No i proszę bardzo, wszystkie prowincje oczywiście wpadają w nasze ręce, a znowu zapomniałem, poprawiamy sobie nie relacje, tylko stabilność poprawiamy. Dobra, wydam osiemset tysięcy na poprawę stabilności. W ogóle jak ci nasi Chińczycy? Okej, oni nas nienawidzą, ale mają wojnę z Japonią. O, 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 to mi się podoba. Jak mają wojnę z Japonią, to się może nami nie zainteresują, bo w sumie to mamy najdłuższą granicę, jaka jest, co nie?
Więc nie fajnie, to nie fajnie, jakby nas zaatakowali. Chociaż oni mówią, oni są na miejscu ósmym, tylko kurde, tą granicę obstawić to by była po prostu trochę lipa. Dlatego poprawiamy z nimi cały czas relacje, dopóki możemy, to poprawiamy. I Turkmenistan jest to ostatnie państwo, jakiego potrzebuję do stworzenia naszego Związku Radzieckiego. W takim razie, no co ja mogę powiedzieć? Tutaj ustawiamy już nasze wojsko i lecimy na ostateczny podbój. A, jeśli ktoś był ciekawy, co się stało z, z Syrią, no to tak, Turcja podbiła sobie Syrię, a z Paragwajem po prostu podpisaliśmy też rozejm. Dlatego lecimy na ostatnią wojnę. Siedem tur, proszę państwa, i wojna już się toczy. Pierwsze prowincje zajmujemy bez żadnego kłopotu. W sumie jeszcze nie wiem, ale tak mi się przynajmniej wydaje. No tutaj raczej nie było co się spodziewać po prostu innego. Towarzysze, bracia i siostry, jest to wielki powrót wielkiego Związku Radzieckiego. I czy w tym momencie właśnie, znaczy w tym momencie właśnie nasz ustrój zmienia się na komunistyczny i powstaje wielki Związek Radziecki, który byłby teraz w stanie po prostu podbić cały świat. Ja tym akcentem, może niezbyt fajnym, ale kończę dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że on się wam podobał, tak samo jak i poprzednie filmy. Ja jeszcze raz zapraszam na Discorda i żegnam.